Często mi tam coś do czegoś dokłada, to nie powiem, że nie. Tylko że często on, on wie połowę ceny tej danej sukienki. <laughs> Ale żeby on tego nie słyszał.
Tam ręka rękę kryje, a ja to biedny sam, który muszę sobie z, z tym radzić, nie?
Marcel ma mniejsze grzechy zakupowe, no ale też lubi wydawać.
To działa w dwie strony, bo ona też mnie kręci jak tylko może i ja ją tak samo.
Czekaj, jeszcze kawałek przewinę od tego. A nie, czy cholera ja.
Ty pokazuj prawdę, ja ci pokazałem.
Ja wiesz co, ja nie wiem w ogóle, co to za... Ania, brałaś mój tele... moją kartę chyba.
Ja żonie staram się tego nie mówić, bo ona wie, że ja po prostu zajmuję się wszystkimi rachunkami i w ogóle, ale no głupio się przyznać, ale mojej wypłaty brakuje na te opłaty.
Kamil, a dlaczego nie powiedziałeś do tej pory tego Dorocie?
Bo nie mam potrzeby takiej. Jest mi też troszeczkę wstyd, że facet nie umie po prostu utrzymać domu i, i rodziny po prostu. Ja powinienem być tym głównym żywicielem, no ale tak jak mówię, no nikt tego nie przewidział, jak pójdzie wysoko inflacja, jak pójdą wszystkie produkty do góry.
Czy wy w ogóle gadacie tak o pieniądzach wprost?
Tak.
Nie.
No tak nie, no tak jakoś... Nie, no wie, jakie mam zobowiązanie, nie?
No nie wiem.
Może to jest czas, żeby o tym porozmawiać wprost, no.
Babcia wie, że ja mam ogólnie w planach zrobienie biustu.
No, do tego to chyba babcia by nie dorzuciła.
A by babcia ile babcia do ust dorzuciła już?
To ty na usta te pieniążki wytraciłaś?
Olejek rozkoszy!
Poproszę dwa naparstki. O, o, teraz od razu lepiej.
Ile kosztuje ta buteleczka tego olejku?
Tego olejku? Ciotka, ile kosztuje buteleczka olejku?
siedemdziesiąt!
Bo to, bo to w promocji.
On nie wie, ile to kosztuje. Naprawdę. To dwieście złotych czasem te dodatki kosztują.
Para zna się bardzo dobrze, dlatego zmiana planów Wiesławy, kiedy zaplanowali oszczędzać, może oznaczać tajną wyprawę pełną niepotrzebnych wydatków.
Nie mówi do końca prawdy, tak? Mówi, okej, kupiłam, ale zawsze się kamufluje, co kupiła albo za ile kupiła.
Tak, tak.
Cześć, skarbusiu. A co ty tu robisz?
Wiesz, to popatrz, ja, ojej.
Ty, ale bo przecież na zakupach byłaś.
Poczekaj, bo ja przymierzam. A tak a propos, co ty tutaj robisz?
A to na przykład takie cztery stówy, to co jest to?
No mecz wczoraj obstawiłam.
A ile puściłaś najwięcej?
Ile najwięcej? Mm, tysiąc funtów. Ja i dlatego też nie gram, bo przegrałam dużo pieniędzy. Wszedł mi mały kupon. <laughs> Ping-ponga obstawiłam. <laughs> Ale to za pięć złotych. <laughs> Dobra, co miałam sprawdzić? <laughs> Nie miałam tego mówić na głos.